Cześć, Beatko.
I te pierogi dzisiaj będą na słodko, bo to słodka dziewczyna jest.
Cześć!
Ależ.
No i poszalejemy dzisiaj, słuchajcie.
Poszalejemy.
No bo piękna pogoda za oknem, cudowne owoce, więc aż się chce jeść pierogi na słodko.
Mhm. Co tak pięknie pachnie tutaj?
A tak pięknie pachnie sos do pierogów leniwych, robiony z malin, natomiast zmrożonych malin, bo świeże maliny będziemy używać do dekoracji.
Mhm.
Ale ja wam chcę pokazać, że w bardzo prosty sposób można zrobić pierogi leniwe z dużą ilością sosu malinowego i świeżych owoców. I nie trzeba z bułką tartą. Z bułką tartą będziemy robić knedle. Kształty tych pierogów dowolne. W ogóle bardzo proste ciasto do zrobienia. A mianowicie przecisnęłam przez praskę twaróg, który był w takim trójkącie, półtłusty.
Półtłusty, tłusty, półtłusty.
I do tego, jeżeli oczywiście ktoś sobie liczy kalorie, chudy. Do tego dodałam szczyptę soli, dodałam raptem 4 łyżki mąki. 3 łyżki pszennej i 1 łyżkę taką czubatą ziemniaczanej. Po to, żeby móc skleić to ciasto. I teraz na dowolne kształty. Mi się to kojarzy, na przykład w barach mlecznych były takie kiedyś zdepnięte takie, ale możemy robić jak szagówy, tak.
Klasyczne.
I nie na bardzo bąblującą wodę, na wrzątek oczywiście. I zobaczcie, ja już wkładam te pierogi, oczywiście delikatnie osolona.
Osolone oczywiście woda.
Nie za dużo, partiami wkładamy, bo one nie mogą się posklejać, tak? To samo dotyczy innych rzeczy, które będę dzisiaj robiła, czyli pierogów z mascarpone i malinami, tak samo knedli serowych z morelami, właśnie obtoczonych w maśle i bułce tarce.
Czyli chcesz powiedzieć, że to jest taki bardziej fit przepis. Więcej twarogu niż mąki tutaj jest.
Tak. Tak, tu jest więcej twarogu niż mąki i tutaj dużą robotę będzie...
Jedno opakowanie twarogu, 4 łyżki mąki.
Tak, jedno opakowanie twarogu to jest 500 gramów twarogu, ale mamy są w tej chwili
Super szybkie rozwiązanie.
A, 500 gramów twarogu.
bardzo... 500 gramów. Mamy są teraz bardzo zabiegane i robią kariery i też chcą się opiekować dziećmi, ale tatusiowi też lepią pierogi.
Tatusiowie przecież też lepią pierogi, prawda?
Widziałam. Tak. Ale szybkie pierogi można również zrobić z mielonego twarogu takiego sernikowego w kubeczku, w wiaderku, dodając 4 jajka,
Mhm.
Mhm.
8 łyżek mąki, szczypta soli, szczypta cukru, trochę cukru waniliowego albo na przykład olejku, czy też esencji waniliowej. Mieszasz to, mieszacie, gorąca woda, łyżka do gorącej wody i łyżką Robimy takie kładzione kluski serowe.
Mhm.
Bardzo szybko, no to się robi dłużej. A tamte, o których mówię, robi się bardzo szybko.
Tak jak lane trochę, tak?
Takie trochę lane, tak.
Jak lane kluseczki.
Dzisiaj mamy lato na talerzu i to pełną gębą, bo Beata mówi, spróbujcie knedle. I my patrzymy na te knedle i one w środku mają morele jeszcze.
Niektórzy mają już w brzuchu.
No tak.
A tutaj jakiś jogurcik, tak? Jeszcze do wymieszania.
I jest jogurcik, i są świeże morele, i jeszcze je podsmażyłam tak w bułce tartej z brązowym cukrem.
No właśnie. Ta bułeczka tak.
Ja wiem.
Z ciekawości wymienię.
Z ciekawości sobie oczywiście spróbuję, ale przed momentem jeszcze naszych gości tutaj też ugościłaś czarnymi pierogami.
Ja wiem. Ciekawość.
Co są za czarne pierogi?
Słuchajcie, pierogi, ciasto z kakao.
Mhm.
Mhm.
Robię tradycyjne. Mąka, gorąca woda, trochę masła, jedno jajko. Są delikatne. Teraz tak. Serek mascarpone z czekoladą mleczną, dwie maliny,
Jeny.
czekolada biała,
O.
Jeny.
jeny, jeny.
Jemy. <laughs>
A jemy, jemy.
Jemy. Jeny jemy.
W każdym razie patrzcie.
I to nam się nie rozwali w wodzie?
Nie, skąd? Jeszcze możemy sobie tak, o.
Nie, skąd? Aha.
Ojej, i ta czekolada jeszcze będzie wypływać?
Tak.
Mhm.
Ale pierogi z czekoladą?
Patrzcie.
No.
I wkładam do wody. Ona się tutaj gotuje pięknie.
Tak.
Dwie porcje pierogów już zostały zjedzone przez naszych gości, z czego bardzo się cieszę, bo to jest miód na moje serce.
No właśnie.
Zauważyliśmy.
Tak. <laughs> Także to jest czwarta jakby potrawa, natomiast kolejna to będą pierogi.
<laughs>
Tradycyjne pierogi.
Czyli tradycyjnie też
Mąka, woda.
wyciągamy, jak wypłyną.
Tak, ale jeszcze będę robiła pierogi z truskawkami, no bo kończy się już sezon na truskawki i fajnie jest.
Mhm.
I a propos zamrażania pierogów.
Chyba jeszcze się nie kończy. Niech on jeszcze trwa.
No, chciałabym, żeby trwał, to jest owoc mojego życia. Ale chciałam wam powiedzieć, że są takie owoce, których nie powinniśmy dawać do
Pierogów?
pierogów.
Jakie?
Niby nie ma granic, no ale zastanówcie się, z pomarańczami?
A ty dasz?
No ale ja przepraszam bardzo, ale Beatka właśnie...
Nie. Z melonem?
A nie, poczekaj Beata, właśnie wrzuciła...
Z arbuzem?
Nie, no słuchajcie, dajcie mi powiedzieć.
No właśnie chciałam powiedzieć.
Właśnie wrzuciłaś czekoladę do tego pieroga, a ty mówisz, że nic nie można?
No dobra. Nie, ale owoców jakich nie można, moim zdaniem.
Arbuza, melon, papaję, pomarańcze.
Arbuz. Tak. Pomarańcze. Można? Uważasz?
Nie, nie pasują.
Ja bym zjadł.
Na zewnątrz.
Znaczy, na zewnątrz, no właśnie, ale w środku? Jak to się zachowa? Nie wiem, spróbuję, opowiem.
Mhm.
Beatko, jakoś chcielibyśmy podsumować to, co dzisiaj tutaj na tych talerzach wyczarowałaś, ale już połowa zniknęła.
3/4.
To jest coś wspaniałego.
A, 3/4.
Dzisiaj pierogi, tak, pierogi na słodko, wielkie podsumowanie.
No to pierogi, kluseczki i inne bajery.
Tak. Otóż ostatnią pozycją, którą robiłam, zapowiedzieliście, były pierogi z truskawkami.
Zrobiłam tutaj takiego knela, to jest taką łzę z serka mascarpone. Posypałam to cukrem brązowym, odrobina masełka i skórka z pomarańczy. Następnie tutaj
A przepraszam, a te truskawki to tam takie surowe wsadzałeś, czy wcześniej surowe?
tak, surowe.
Czyli nie robiłaś żadnej marmolady, nic takiego.
Surowe, nie, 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 surowe. Surowe, świeże truskawki. Delikatnie cukier trzcinowy i szczypta cynamonu do podkreślenia tego smaku. Leniwe pierogi, kluski leniwe, tutaj ze świeżymi owocami, tutaj też z jogurtem na musie malinowym, knedle z morelami, które wam smakowały i oczywiście one są pyszne, kiedy są ciepłe, no na zimno też, ale jednak gorąco powinniśmy jeść. Kolejne pierogi leniwe i pierogi czekoladowe z serkiem mascarpone, białą czekoladą, mleczną czekoladą, malinami.
Podjęłaś próbę włożenia pomarańczy do środka?
Nie podjęłam.
Jednak stwierdziłaś, że to przestępstwo.
Jednak stwierdziłam, że nasze owoce sezonowe są wspaniałe i w ogóle należy z tym robić.
Co tam hiszpańska pomarańcza, prawda?
Co tam pomarańcza, co tam melon.
Beata Kartowicz i pierogi na słodko. Bardzo ci dziękujemy. To była wspaniała, pyszna, nieoczywista uczta.
Bardzo dziękuję.
Cześć, tu Dorota.
I
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, tvn.pl.